Południowo-wschodnią część Polski zajmuje Podkarpacie. Stolicą województwa podkarpackiego jest Rzeszów. To największy ośrodek przemysłowy, naukowy i kulturalny regionu. Dogodne położenie miasta, bliskość granic ze Słowacją i Ukrainą czyni z niego ważne centrum komunikacyjne. Krzyżują się tu droga międzynarodowa E czterdzieści, biegnąca z Drezna do Kijowa oraz drogi biegnące z północy na południe Europy. Z północy na południe budowana będzie droga szybkiego ruchu S dziewiętnaście. Natomiast wzdłuż drogi E czterdzieści realizowana jest autostrada A cztery. W odległości trzech kilometrów od Rzeszowa znajduje się lotnisko. Dzięki nowoczesnej, ciągle rozbudowywanej infrastrukturze może przyjąć wszystkie typy samolotów, nawet w najtrudniejszych warunkach atmosferycznych. Międzynarodowy port lotniczy Jasionka zapewnia mieszkańcom regionu bezpośrednie połączenia z Nowym Jorkiem, Frankfurtem, Londynem, Bristolem, Birmingham, Dublinem i Warszawą. Rzeszów, miasto innowacyjne, krajowe centrum i wzór innowacji w sferze gospodarki, kultury, nauki, inicjatyw obywatelskich i praktyk organizacyjnych. Tak mówi strategia promocji miasta. Dlatego podnoszenie konkurencyjności rzeszowskiej i podkarpackiej gospodarki oraz wdrażanie innowacyjnych rozwiązań technologicznych to główne cele strategii rozwoju miasta i regionu. Rzeszów to centrum przemysłu lotniczego, badań dla potrzeb lotnictwa, usług edukacyjnych związanych z lotnictwem.
Stanowią o tym tradycja, istniejący potencjał ludzki i produkcyjny oraz plany inwestycyjne. Przemysł lotniczy przyciąga inwestorów z segmentu gospodarki innowacyjnej. W tym celu utworzony został Podkarpacki Park Naukowo-Technologiczny Aeropolis. Park ma ułatwić podejmowanie działalności zarówno dużym inwestorom, jak i małym i średnim przedsiębiorcom, ze szczególnym uwzględnieniem przedsiębiorstw innowacyjnych i wprowadzającym produkty lub usługi zaawansowane technologicznie. Park podzielony jest na kilka stref i dysponuje terenami przeznaczonymi pod inwestycje. Firma M T U Aero Engines Polska, wiodący producent silników lotniczych i podzespołów napędowych dla lotnictwa cywilnego, otworzyła zakład produkcyjny oraz centrum badawczo-rozwojowe w sąsiedztwie Międzynarodowego Portu Lotniczego Rzeszów-Jasionka. Drugim ważnym inwestorem, który ulokował swą siedzibę na terenie parku przy lotnisku, jest firma BorgWarner, światowy potentat w produkcji turbosprężarek. Na terenie Rzeszowa zlokalizowana jest także specjalna strefa ekonomiczna Rzeszów-Dworzysko o powierzchni czterystu pięćdziesięciu hektarów. Na terenie strefy przewidziano trzy centra: produkcji, logistyki oraz Centrum Parku Naukowo-Technologicznego Aeropolis wraz z terenami wystawienniczymi. Zarówno strefa, jak i park znajdują się w pobliżu budowanej autostrady A cztery i lotniska, co tym bardziej czyni je atrakcyjnymi dla inwestorów. W najbliższym czasie swoje inwestycje w Rzeszowie zapowiedziało trzynaście firm krajowych i zagranicznych. Innowacyjny wizerunek miasta kształtuje również branża informatyczna, skupiona w klastrze Informatyka Podkarpacka. Rzeszów jest liczącym się w skali kraju ośrodkiem skupiającym podmioty z branży informatycznej, a wiodąca rola przypada firmie Asseco Poland S A, jednemu z największych przedsiębiorstw informatycznych w Europie. W mieście działa w sumie ponad dwadzieścia tysięcy przedsiębiorstw obsługiwanych przez osiemset instytucji finansowych i okołobiznesowych. Wśród firm z udziałem kapitału zagranicznego najbardziej znaczące to Alima Gerber S A, produkująca soki i odżywki dla dzieci i niemowląt, oraz producenci farmaceutyków I C N Polfa Rzeszów S A, działająca w korporacji Valeant oraz Sanofi Aventis. Dużym uznaniem w Polsce i za granicą cieszy się produkowany przez rzeszowski Zelmer sprzęt gospodarstwa domowego. Rzeszów staje się krajowym centrum przemysłu i usług opartych na zaawansowanych technologiach.
W latach dwudziestych minionego wieku w Rzeszowie powstała wytwórnia sprzętu komunikacyjnego W S K P Z L Rzeszów. Dziś zakład jest częścią United Technologies Corporation, światowego potentata w branży lotniczej, a w Rzeszowie powstają między innymi silniki do samolotów F szesnaście. W dwa tysiące trzecim roku z inicjatywy właśnie W S K P Z L Rzeszów został powołany do życia klaster Stowarzyszenie Grupy Przedsiębiorców Przemysłu Lotniczego Dolina Lotnicza. Tworzy je obecnie siedemdziesiąt pięć przedsiębiorstw lotniczych z południowo-wschodniej Polski. Główne cele działalności stowarzyszenia to tworzenie dogodnych warunków dla rozwoju przedsiębiorstw przemysłu lotniczego, dalszy rozwój sektora badawczo-rozwojowego w przemyśle lotniczym, przyciąganie nowych inwestorów. Strategicznym celem stowarzyszenia jest przekształcenie Polski południowo-wschodniej w jeden z wiodących w Europie regionów lotniczych, który będzie dostarczał różnorodne produkty i usługi z zakresu przemysłu lotniczego najbardziej wymagającym klientom. Przedsiębiorstwa zrzeszone w Stowarzyszeniu Dolina Lotnicza już dziś wytwarzają dziewięćdziesiąt procent polskiej produkcji w przemyśle lotniczym.